Spotkaniu obie drużyny już mniej więcej wiedzą, na czym stoją.
Zobaczymy, czy w drugim meczu dojdzie do jakiejś niespodzianki.
Dziś gra Lech Poznań przeciwko Liverpoolowi. Przyjrzyjmy się dzisiejszemu ustawieniu na boisku piłkarzy Lecha Poznań. Trener zdecydował się na często spotykane we współczesnym futbolu ustawienie 4-5-1. Będzie strzelał! Pusta bramka! Spójrzmy! Ach, nie ma, nie ma bramki! Kapitalna reakcja bramkarza.
Nie był to prosty strzał. Brawo za tę interwencję.
Coutinho z rzutu rożnego. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Presja ze strony kibiców, krzyczą strzelaj! No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk. Wystarczy, że Liverpool zagra na swoim poziomie, nie popełni jakiegoś głupiego błędu i wynik będzie niezagrożony.
Tak, muszą tylko unikać bezsensownych fauli i kartek.
Robi się niebezpiecznie. No szkoda, nie udało się opanować piłki. No, mogą teraz skarcić rywali. Maciej Gajos. Piłka wybita z pola karnego. Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego. Roberto Firmino. Alberto Moreno. Coraz bliżej bramki przeciwnika Liverpool. Może dogrywać. Wijnaldum. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Klein. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Ach, szkoda, strata. Blisko już do bramki. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Jest coraz bliżej bramki. Nie zdołali przeciwnicy przeprowadzić ataku. Dobry odbiór na własnej połowie. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Henderson. Coutinho. Salah. Blisko pole karne. Wijnaldum. Ten strzał może im dać prowadzenie. Aj, nie ma bramki! Nie strzelił w doskonałej sytuacji. Powinno być 1-0.
Popisowo zmarnowana szansa, by objąć prowadzenie. Miejmy nadzieję, że dla obu stron będzie to impuls do ataku.
Lech w ofensywie.
No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne. Bramka! Obejmują prowadzenie, chociaż trzeba przyznać, że w przekroju dotychczasowej gry byli raczej słabszym zespołem.
Tak to już jest w futbolu, że na koniec liczą się tylko strzelone gole.
Bramka po stałym fragmencie, książkowe wykonanie tego rzutu wolnego.
Świetnie uderzona piłka, w zasadzie nie do obrony.
Prowadzenie Lecha Poznań. Skrzydłem ruszyli do przodu The Reds. Nikt im specjalnie nie przeszkadza. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Ma na skrzydle dużo swobody. Dobrze prowadzi piłkę. Piłka wyszła na aut bramkowy. Za chwilę grę wznowi bramkarz. Wijnaldum. Dobry atak flanką. Roberto Firmino. Rakels. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Philippe Coutinho. Mane. Rakels. Już blisko pola karnego. Może spróbować uderzenia na bramkę. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. Wijnaldum. Mane. Liverpool. No, ciekaw jestem, co teraz zrobi sędzia. Źle uderzył i trafił w mur. Liverpool wywalczył rzut rożny. Coutinho strzela! Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował.
Atakuje Lech. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Mane. Coutinho. Henderson. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Przejmuje piłkę na własnej połowie. Maciej Gajos. Rakels. Roberto Firmino. Rozpoczynają kontratak. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Dobrze przesuwa się z piłką. Jevtić. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Może uderzać na bramkę. Tak jest! Lech strzela gola! Wydawało się, że piłka minie bramkę, a tu niespodzianka.
Też myślałem, że wyjdzie za boisko, ale leciała takim dziwnym torem. Odbiła się od słupka, no i mamy gola.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać przerwa, piłkarze schodzą do szatni. No, wyraźnie humory dopisują. Zaczynamy drugą połowę drugiego meczu fazy grupowej.
Nie mogę się doczekać emocji. Pierwsza połowa była bardzo wyrównana. Jestem ciekaw, co zawodnicy pokażą nam w drugiej.
Mamy aut i zacznie Liverpool. Lovren. Alberto Moreno. Emre Can. Rakels. No, z tego miejsca można strzelać. Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle. Wołodymyr Kostewicz. Rakels. Z tej pozycji może uderzyć. Gol Lech Poznań! Kolejna bramka. Myślę, że nikt nie ma wątpliwości, kto wygra ten mecz.
Jedyne pytanie, jakie można tu sobie jeszcze zadawać, to o rozmiary tego zwycięstwa.
Ależ on błysnął klasą w dzisiejszym spotkaniu. Teraz może spokojnie zejść w poczuciu dobrze wykonanej roboty.
Masz rację, zaliczył naprawdę dobry występ.
Próbują teraz skrzydłem.
Emre Can. Wijnaldum. Pokonuje z piłką Wijnaldum! Ustawiają się zawodnicy w polu obu drużyn. Będzie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. No, będzie gol? Gol! W końcu mamy przebudzenie. Może jeszcze nie wszystko stracone.
Nadal jeszcze sporo do odrobienia, zadanie z gatunku tych ekstremalnie trudnych, ale kto wie, nie takie powroty już widywaliśmy.
No, 4-1. Przewaga ogromna, ale nadzieja umiera ostatnia. Dobrze prowadzi piłkę. Darko Jevtić. Jevtić! Do końca meczu jeszcze pół godziny. Mane. Liverpool przystępuje do natarcia. Nie ma spalonego. Teraz szansa Firmino. Ach, niewiele się pomylił.
Chciał technicznie umieścić piłkę w bramce poza zasięgiem rąk bramkarza, ale nie najlepiej się złożył do tego strzału.
Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
Atakuje Lech. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Simon Mignolet. Zza linii bocznej rozpoczną grę piłkarze Liverpoolu. Rakels. Radosław Majewski. Nieudana akcja. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Blisko już do bramki. Dobra okazja do oddania strzału. Gol! Mamy bramkę! Co za emocje! Złożył się, strzelił i jest gol. Pokazał trenerowi, że ten słusznie zrobił, wprowadzając go na boisko. 4-2, różnica wyraźna, w miarę bezpieczna. Ale czy taki wynik uda się utrzymać do końcowego gwizdka? Blisko pole karne, może strzelać. Nie wyszło to dośrodkowanie. Zablokowane. Wijnaldum. Roberto Firmino. Blisko pole karne. Jevtić. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Firmino wciąż utrzymuje się przy piłce. Pozostało już zaledwie 15 minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Trałka.
Rakels. Tetech. Lech w ofensywie. Bardzo dobrze grają piłką, podania są precyzyjne, świetnie się rozumieją.
Przyjemnie się ogląda takie zrozumienie między zawodnikami drużyny. Każdy zna swoje miejsce na boisku, a piłka chodzi między nimi jak po sznurku.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Maciej Gajos! Pressing ze strony rywali. Wijnaldum. Roberto Firmino. No, z tego miejsca można strzelać. Nie dał rady obrońca. Przedłużył. Mane! No nie, nie wierzę. Bramkarz nawet nie musiał interweniować.
Uderzenia z woleja do łatwych nigdy nie należą, ale tutaj zupełnie źle ułożył stopę. Sam wie, widać po jego minie, że powinien to zrobić lepiej.
Tetech. Klein. Liverpool teraz atakuje. Piłka wybita z pola karnego. James Milner. Mane! Spójrzmy, nawet bramkarz poszedł wspomóc kolegów przy tym rzucie rożnym. Dośrodkowanie. Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć? Tak, tak, piłka w siatce! Bramka po takim strzale! No, akcja, stadiony świata!
Strzał niemal idealny. To jest piękne w tej grze. Ni stąd, ni zowąd mamy jednego z najpiękniejszych goli w sezonie.
Różnica klasy. Pojedynek dość mocno jednostronny. Teraz jeszcze ta bramka w doliczonym czasie.
Sytuacja dla pokonanej drużyny dość przykra. To już jest takie dobicie rannego.
To spotkanie zakończone. Przeszło już do historii. Mecz.